Proporcjonalność prostą z definicji wzorem możemy opisać tak. Jest to y to się równa a razy x. A to jest współczynnik proporcjonalności. I teraz wiemy, że do wykresu takiej proporcjonalności prostej należy punkt o takich współrzędnych. Więc wstawmy tutaj piętnaście, a przepiszemy, w miejsce x wstawimy dwa i jedną drugą. Musimy rozwiązać to równanie, wyznaczając z niego a. dwa i jedna druga to jest pięć drugich. I teraz jak pomnożymy obustronnie równanie przez dwie piąte, to otrzymamy a równa się piętnaście razy dwie piąte. piętnaście i pięć skracamy przez pięć, zostaje trzy razy dwa, więc a jest równe, a równa się sześć. Wzór to y równa się sześć razy x.